Trochę posądujemy, zanęcimy sobie już to takie typowo jesienne miejsce. Zobaczymy, co jest na dnie, na echo, jaką temperaturę ma woda i tak dalej, i tak dalej. Mam zamiar rozsypać kulki w dwóch miejscach, dlatego pakuję w dwie komory. Pierw będzie spadać lewa, później prawa. No zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie, co nam pokaże echo. Ja łódkę puszczam. Obrałem sobie takie punkty dwa. No to będzie mniej więcej połowa wody, kawałek. No zaraz zobaczymy, jak tam jest z głębokością i z dnem. Miejsce, miejsce dosyć takie ciężkie, głębokie, głębokie, głębokie jak ten zbiornik. Temperatura wody na chwilę obecną ma trzynaście i dwa, trzynaście, czyli jest w miarę jeszcze fajnie. Duży spadek widzimy. Tu już chyba pokazuje jakąś rybę, ale do mojego miejsca jeszcze kawałek. cztery i osiem metra. O, tu się zaczyna muł. Ja chcę znaleźć takie przełamanie, jak w zeszłym roku, między dnem mulistym a twardym. I to będzie, znajdę to. pięć i siedem. A jeszcze dalej, pięć i pół metra. Miejsca mamy zasypane, łódka wróciła, najważniejsze.
No przede mną przeprawa. Postanowiłem dzisiaj zmienić miejsce. Zobaczymy, ale <laughs> ledwo się zapakowałem w ten ponton. Pokażę wam może później bardziej na filmie. Na razie wiosłuję, próbuję dopłynąć. No załadunku trochę jest. Dlatego płynę blisko brzegu, bo się boję, żebym mi coś tu nie trachnęło, nie pękło. Ale zaraz będziemy na miejscu, jeszcze kawałek. Zobaczymy, jak będzie wyglądało jeszcze moje obozowisko. Za dużo miejsca tam nie ma, ale będzie fajnie. Także tak wymyśliłem, skoro ta ryba nie brała przez te pięć nocy na tych głębokościach trzy cztery metry, no to dzisiaj stawiamy na pięć siedem, sześć z kawałkiem. Może tam uda mi się do niej dobrać. Ciekaw jestem. Jutro urlop, także będę mógł posiedzieć sobie dłużej. Może uda mi się coś fajnego wypracować. Zbliżam się do docelowej miejscówki. Mam nadzieję, że jest pusta. Jest, dobrze. Także dzisiaj będziemy tutaj siedzieć. Mało miejsca jest, ale zmieszczę się. Najważniejsze już za mną, czyli przeprawa. Teraz tylko dobrze postawić zestawy i czekać. A tak wygląda mój ponton. Że chyba się nie dziwicie, że bałem się płynąć środkiem jeziora, bo tutaj chyba wyporność jest do stu sześćdziesięciu kilo, a na bank jest więcej. Także tutaj jest ponton, miejsce na namiot. O, tutaj zmieszczę się. Mandżur rozbity. Także witamy nad wodą na kolejnej zasiadce. Numer, nie wiem, który to będzie już teraz, pięć czy sześć. Popływałem troszeczkę z deeperem, popatrzyłem na dno, znalazłem półki pięć i siedem, sześć i dwa. Także tak będę stawiał.
Dzisiaj, no dzisiaj będzie na głębiej. Miejmy nadzieję, że tam ryba żeruje. Zestawy wywiozę już na szybko. Później jeszcze jeden tylko przewiozę, bo czekam jeszcze na spinningistów. No bo to zawsze godzina siedemnasta, osiemnasta i tutaj jest najwięcej. Także spinningiści przepłyną i wywozimy docelowo zestawy tak jak trzeba. Ale powiem wam, że ryba jest dzisiaj aktywna naprawdę. Widzę, jest, jest bardzo dużo łuków. Ryba chodzi. Także miejmy nadzieję, że coś się dzisiaj urodzi. Fajna pogoda, ciepło. Także dzisiaj w ogóle ciepła noc ma być jedenaście stopni. Ostatnio miałem pięć. <laughs> Trzymajcie kciuki. No leszcz pewnie. To nie walczy to nic. Mm.
Czyli leszcz. No i przyjaciel leszcz jest. Ależ duży.